To będzie nasz blat, stół, bukowe drzewo wybiera. Wybraliśmy gamę, dlatego że e, tutaj można ciąć drzewo na wymiar. Nie da się. To się nie da.
Wiesz, odkładaj.
Sakwa rowerowa jest magazynem. Warsztat. Powstaje teraz nasza szafka. Paweł ma więcej talentu niż sprzętu.
No. Sprzętu zero.
Powstała tu nasza szafka, tu powstała jedno siedzenie. Teraz zostaje tutaj szafa. Tu rozpiska. Nie widziałam do końca, co tam Paweł zrobił. Mamy kanapa, stolik. To jest kuchnia. Tutaj będzie nasza mała szafka oddzielająca łóżko. Dzisiaj jest Dzień Kobiet, a mi ostatnio spadł sufit tutaj na nos. Tu. Nie był przymocowany i po prostu się zsunął. Tak się złożyło, że mój nos był blisko, więc yy, zaatakował mnie sufit. Dzisiaj będę go malować, bo jest dopiero pomalowany tylko na raz, a trzeba będzie pewnie ze trzy razy, tak mi się wydaje. Bo tutaj malowałam wcześniej e, to już trzy razy i dalej nie jest takie pokryte fajnie. No, ale zobaczymy tutaj, bo możliwe, że będzie i tak to in, inny kolor tutaj nałożony na sufit, więc na razie robię tylko taki podkład. Nikt tam tu nie wejdzie.
Mamy trzysta czterdzieści, mam trzysta czterdzieści centymetrów do wycięcia na sto osiemdziesiąt. Na razie nie będę wycinać nad kol, na razie wycinam na równo. Jest piękna, jest piękna ta jodełka. Linoleum kroję.
Po co?
Będziemy mieć podłogę w kamperze.
Czemu?
Ale dobrze mi idzie. Mnie nastresowałeś.
Ja?
No.
Czym?
Tym, że zepsuję. Jaką mam rozpiskę. Co robisz?
Kleję.
Ale czym? Co to za partactwo?
Zabrakło nam, no to dajemy tym. Troszkę nam zabrakło. Tylko troszeczkę.
No, kilogramowe pudełko. I zaraz popatrz. No ale brzegi muszą się trzymać. No, trzeba sobie radzić.
Co robisz?
Sprawdzam, czy równo ułożyłam podłogę. W końcu jestem córką stolarza. Hello! <laughs> A jodełka musi być prosto. Co robisz?
Rdza. Kurwa.
Drzwi całe umyte, tu buda też. Teraz zakładam te części. Mam takie klipsy, które przyszły z Amazona. I o, to jest tak. I druga część.